Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam jeden zestaw do slime'ów. Co prawda ten filmik będzie krótki, ale myślę, że Wam się spodoba. Więc tu mam takiego slime'a X X L Putty. O, zapomniałam. Kupiony w Skawinie gdzieś na rynku, siedemnaście, no osiemnaście złotych. Teraz go otwieram. Jestem bardzo ciekawa, jak ten slime wygląda. I mamy tutaj takiego. Zobaczymy, czy on pierdzi. O! Jakieś fajne dźwięki. O! A jednak pierdzi. Podobno ten slime nadmuchuje się, ale nie rozciąga się on. Więc zobaczymy teraz, czy ten slime pierdzący, czy skacze. Może oderwę od niego kawałek. O! A to później pozbieram tamten kawałek. Przepraszam Was, że tak długo nie nagrywałam. Myślę, że czekaliście długo na ten filmik, ale niestety musiałam tak długo czekać, bo coś mi wypadło z głowy i ostatnio coś mi się zepsuło, więc musiałam mm, naprawić to. I bardzo dziękuję Was za obejrzenie tego filmiku i bardzo Was przepraszam, że ten filmik jest taki krótki, ale myślę, że niebawem, może nawet jutro, nagram kolejny. Więc fajny ten slime. Pa! Do zobaczenia, pa!